Słuchajcie, drodzy widzowie, czy nadchodzi oficjalnie rotacja w Season Passie? Niektórzy z Was mówią, że po Majorze będziemy w stanie być świadkami niczego innego jak rotacji. Pierwsza sprawa jest taka, że Valve jakiś czas temu nas poinformowało, że jak będą chcieli tutaj coś zrotować, to po prostu nam powiedzą, co wydaje mi się pół prawdą, pół kłamstwem, bo jak na razie nie zrotowali, a dodali nową rzecz w postaci Fever Case oraz kolekcję Traina, jak i no w zasadzie przedmiot limitowany, który no z jednej strony w sumie jest limitowany, patrząc na to, ile pieniędzy dał zarobić Valve, porównując oczywiście do Digla, sto siedem tysięcy dolarów do sześciu ponad milionów za Digla, ale jest jedno bardzo wielkie ale. Pierwsza sprawa jest taka, że nie opłaca się również tego farmić. No właśnie ktoś zaraz zada pytanie, o co chodzi z tytułem, jak nie opłaca się tego farmić? Przecież kupując na takie dwie gwiazdki skrzynkę Fever Case albo Gallery Case, jestem w stanie ją sprzedać za trzy dwadzieścia siedem albo za trzy siedemdziesiąt dwa. No właśnie i ktoś zaraz powie, no to się opłaca. I o co chodzi z tą trójką? Chodzi tu o to, że jak macie sześćdziesiąt złotych, albo zobaczcie tutaj o kalkulator troszeczkę większy, X X L zróbmy, macie tutaj sześćdziesiąt złotych, czyli koszt pasu. sześćdziesiąt podzielić na czterdzieści, bo tyle otrzymujecie gwiazdek, wychodzi na to, że koszt jednej gwiazdki to jest półtorej złotego, co nie? Półtorej złotego. Więc jeżeli weźmiemy półtorej złotego razy dwa, bo to jest nic innego jak koszt otworzenia, nawet nie otworzenia, tylko otrzymania skrzynki, zobaczcie sobie tutaj dwa, dwie gwiazdeczki kosztuje Fever albo Gallery Case, to wychodzi nam nic innego jak trzy. No i ktoś zaraz powie, no dobra, skoro trzy złote nasz kosztuje taka skrzynka, to trzy dwadzieścia siedem, jak i trzy siedemdziesiąt dwa to jest opłacalna rzecz. No właśnie nic bardziej mylnego, bo jeżeli weźmiecie sobie tutaj na przykład trzy siedemdziesiąt dwa minus prowizja Steamowa, to wychodzi, że macie profit jakichś dwudziestu trzech groszy na jednej skrzynce, no i dwadzieścia trzy grosze razy w zasadzie nic innego jak dwadzieścia skrzynek, to daje wam cztery przecinek sześć złotych na pas. Czy jest to opłacalne, żeby grać i farmić? No wydaje mi się, że jeżeli gracie tak czy siak, no to teoretycznie, a praktycznie jak wejdziecie na nic innego jak C S R O I, to będziecie w stanie zaobserwować, że macie również inne rzeczy, które opłaca się farmić i nie sprzedawać na Steamie, ponieważ na Steamie macie trzynastoprocentową prowizję, więc ten cały profit byłby po prostu, no poszedłby się, nie powiem co. Ale na flocie, gdzie macie na przykład sto dwadzieścia dziewięć procent, sto dwadzieścia osiem procent i tu macie dużo mniejszą prowizję porównując do Steama. Co jest jeszcze w tym bardzo ważnego do powiedzenia? Jeżeli już to R O I spadło na Steamie, to najprawdopodobniej ludzie nie kupują tego. No logiczne, spadło, no to przestali aż tak to kupować. Jeżeli to przestali kupować aż tak, to najprawdopodobniej również oznacza, że coraz mniej pieniędzy Valve zarabia z tego wszystkiego. Więc te liczby, te dane i te statystyki, które tu widzicie, mogą się wcale dużo nie zwiększać na przestrzeni najbliższych miesięcy. Ja chciałem jeszcze war-, bardzo jedną, bardzo, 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 bardzo jedną ważną rzecz dopowiedzieć. Już ludzie są po hypie, po hypie wiecie, na M cztery Fade, no bo kto nie lubi Fade'a, A na przykład kałaszka, który jest według mnie bardzo ładny, tylko kosztuje, kurczę, troszkę taką, nie wiem, sześćset pięćset złotych za dużo, mam wrażenie, w zależności od stanu. No i co? No i widzimy, że tutaj na nowe rzeczy typu, nie wiem, A W P Long Dog nie ma praktycznie zainteresowania. Również możemy powiedzieć, że jest to błąd logistyczny ze względu na to, że dodali Fever Case, w której macie, wiecie co macie w takiej Fever Case? Jak sobie weźmiecie tutaj, wpiszecie case'y na przykład, Fever Case, to macie tutaj Print Streama. Print Streama. Jak można dodawać w ogóle kolekcję, gdzie dodajecie również obok nic innego jak skrzyneczkę, która ma w sobie Print Streama? Praktycznie jeden z najbardziej obleganych w całej grze skinów do, ja nie wiem, M cztery, U S P-ów, A W P jak widać teraz. No, panie i panowie, według mnie jest to błąd, ale jest jak jest. Podsumowując cały ten materiał, nie dostaliśmy nigdzie oficjalnie informacji, że będzie rotacja tego i tego dnia, wręcz przeciwnie, dostaliśmy informację, że jak będzie coś takiego, to dadzą nam znać. Kolejna sprawa jest taka, że według mnie jak już opłaca się to farmić, ale sprzedawać na niczym innym jak C S Floacie, chociaż tu sobie robicie kolejny logistyczny problem, ze względu na to, że jak sprzedacie na C S Floacie, to nie będziecie w stanie kupić więcej pasów, bo nie będziecie mieli Steam Balansu, więc będziecie potrzebować sposób, jak ogarnąć Steam Balance za pół darmo. Teoretycznie są takie sposoby, praktycznie to również wymaga czasu, więc trzeba byłoby zacząć już od teraz w sumie. No i według mnie zapowiada się na pewno coś ciekawego związanym z update'em po Majorze. I jeszcze na koniec mogę dopowiedzieć, że był przedwczesny finał Mongolsów na Vitality, na Faceicie się trafili i Vitality wygrało trzynaście do dziewięciu, ale miejcie to z tyłu głowy, że Mongolsi mogli nie chcieć pokazywać swoich taktyk, taktyk, więc to proszę zapamiętać. Zapraszam również Was do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla rąk wspierających, na nic innego jak C S Floata z mojego refa oraz na Discorda, gdzie macie konkursik na dwadzieścia Paysafe Card. Miłego dnia Wam życzę, widzowie, dajcie w sumie znać w komentarzu, jak Wy to wszystko oceniacie, kto według Was powinien wygrać Majora, czy według Was rzeczywiście będzie rotacja, czy będzie duża aktualizacja po Majorze. Trzymajcie się, no i cześć.